Kochani, więc uwaga, zobaczcie, cud, jest czwarta dwadzieścia, ja jestem gotowa i obudziłam się za pierwszym budzikiem równo o czwartej, więc brawo ja. Zobaczcie, tutaj jeszcze pakuję kosmetyczki, ale ogólnie to już wszystko mam zabrane, jeszcze czekam na Klarę, aż ona wstanie i się ogarnie. Okej, kochani, więc my dojechaliśmy, podróż naprawdę trwała długo, ale naprawdę jest super, zobaczcie, tu jest łazienka, prysznic taki fioletowy, tu mamy umywalkę, lustro i wychodzimy tutaj, tu jest taki przedpokoik, mamy lustro, tutaj szafkę z lodówką, tutaj mamy pompowańce, kupiliśmy nowego flaminga, bo tamten się przedziurawił na Mazurach i tu mamy jeszcze takiego jednorożca. I idąc dalej, zobaczcie, tu mamy takie pojedyncze łóżko i w ogóle Klara stwierdziła, że ona tutaj będzie spała, więc super, mamy całe łóżko dla siebie, tutaj mamy już swoje koce, ale zobaczcie, wygląda naprawdę super. Tu, tutaj mamy jeszcze taką miejscówę, zobaczcie, tu mamy już nasze rzeczy, ale tutaj jest jeszcze ogólnie jedna sypialnia, ale tutaj zobaczcie to, co podoba mi się, ciągle mówię zobaczcie, no ale nieważne, to, co podoba mi się najbardziej, to tutaj mamy okno, wiecie, takie z wyjściem na balkon. Balkonik co prawda jest malutki, ale zobaczcie na ten widok. Przecudowny mamy widok na morze i ogólnie jest bardzo mało ludzi, bo dzisiaj tutaj we Włoszech padało, więc ludzi na plaży jest naprawdę mega mało, ale oprócz tego tam jeszcze gdzieś na terenie tu hotelu mamy basen. Jeszcze go nie widzieliśmy, ale no kurde, zobaczcie ten widok na morze. Oprócz tego włoskie jedzenie, no błagam, no cudnie, naprawdę <laughs> mega się cieszę, za chwilę właśnie idziemy coś zjeść. Okej, zobaczcie, kochani, teraz jesteśmy tu na zewnątrz i zobaczcie, tu jest basen, ale wygląda to super, naprawdę. Nie jest za duży, ale ten hotel też nie jest taki duży, więc super, zobaczcie. Nie no, powiem wam, że ogólnie mega super, teraz idziemy na obiad, nie mogę się doczekać. Zobaczcie, kochani, niestety tam są wielkie chmury, ale dzisiaj ma jeszcze trochę poda- popadać podobno, no ale lepiej, żeby dzisiaj się wypadało, a już potem będzie cieplutko, bo już od jutra ma być mega ciepło. Wchodzimy z Klarą do wody, zobaczcie. Wow, ale nie jest taka zimna. Wow. Siemka, kochani, więc ja jestem tutaj na balkonie, zobaczcie, za mną piękny widok. Ogólnie koniec końców nie zjedliśmy pizzy, bo Włosi od czternastej do dziewiętnastej mają siestę i wszystko jest po prostu pozamykane, więc poszliśmy tutaj do takiego marketu, był otwarty, więc super. I kupiliśmy um, takie sałatki, wiecie, tam już y, było w środku, wiecie, była sałata, y, szynka, Ser, sos i tak dalej. I dołożyliśmy sobie do tego jeszcze oliwki, szynki, trochę innego sera. I było naprawdę bardzo smaczne, ale o dziewiętnastej idziemy właśnie tutaj na włoską pizzę. Jak wróciliśmy tutaj do pokoju, to ogólnie zrobiło się chłodno tutaj i teraz też jest tak, wiecie, chłodnawo, ale jutro już ma być ciepło. I lał deszcz i trochę były grzmoty, wiecie, trochę burza. No ale tak delikatnie popadało trochę i już przestało, ale w każdym razie jest chłodno, więc chowam się tutaj do pokoju i oglądam sobie jakieś filmiki na YouTubie. Ale ogólnie jest super, naprawdę. Ja wiedziałam, że będzie fajnie, ale nie aż tak super, nie wiem. W ogóle jest tak, tak rewelacyjnie, naprawdę. Okej, kochani, więc jest już dosyć późno, my za chwilę będziemy kłaść się spać. Jak widzicie, już jestem zmyta i no już jestem gotowa do spania, jestem w piżamce, tutaj sama w łóżeczku, bo ogólnie odkryliśmy, że tam to łóżko się rozkłada i jest piętrowe i Klarcia sobie śpi tam na górze. Byliśmy na pizzy i była naprawdę pyszna i do zobaczenia jutro. Hejeczko kochani, więc witam Was kolejnego dnia tutaj we Włoszech. Zobaczcie, dzisiaj jest naprawdę przepiękna pogoda, już nad morzem jest mnóstwo ludzi. My byliśmy na śniadanku i teraz mam na sobie strój kąpielowy i mam Um, takie, takie w palmy coś do narzucenia. Zużyłam sobie soczewki, mam nałożony taki krem B B z filtrem i trochę tuszu do rzęs wodoodpornego, żeby, wiecie, tak lepiej wyglądać w razie gdybyśmy robili jakieś zdjęcia, bo bierzemy flaminga i jednorożca i idziemy nad wodę, zobaczcie.
A będziesz nagrywała od razu?
No nie wiem, właśnie nie wiem, czy będę brała aparat, w razie coś nagram może telefonem, ale zobaczcie, ludzi jest sporo.
Ej, patrzcie, tam też jest flaming.
No, tam pływa jakiś flaming.
Żeby się nie pomieszały.
Ale tam jest sporo ludzi, a my pójdziemy tutaj, bo tutaj jest mniej. Dobra, kochani, nie wnikajcie, jak ja wyglądam, ale ogólnie przyszła taka pani, która plecie warkoczyki i oczywiście z Klarą podjęłyśmy się tego i teraz Klara ma robione warkoczyki na całej głowie, a ja musiałam rozpuścić włosy i za chwilę ja będę miała robione, ale strasznie się boję, nie wiem, jak to będzie wyglądało i takie, wiecie, zrobienie włosów na całej głowie takich warkoczyków kosztuje pięćdziesiąt euro, więc trochę sporo, w sensie nie wiem, za, ile za takie coś bym ewentualnie zapłaciła u fryzjera w Warszawie. Podejrzewam, że też jakoś podobnie, ale no nie wnikajcie w to, jak wyglądam. Zobaczcie, mam taką szopę, bo dzisiaj akurat miałam myć włosy, więc jestem ciekawa, jak ja to zrobię. Zobaczcie, kochani, już mam zrobione włoski, patrzcie. Tutaj mam tak pięknie. Całą głowę mega mi się podoba i tu gumeczki mam takie żółte sobie wybrałam. Mega mi się podoba, ale trochę to y, pani robiła troszkę to. Ale mam inną trochę fryzurę niż Klara. Potem w pokoju wam pokażę dokładnie i pokażę wam też fryzurę Klary. A teraz idziemy do wody.
I zobaczcie, jakie wielkie są te nasze pompowańce. Tutaj jest flaming i jednorożec i możecie zakupić je w Carrefourze. Zobaczcie, takie super. Dobra, kochani, zobaczcie, jesteśmy już w pokoju i ogólnie opłukałyśmy się, poszłyśmy sobie pod prysznic, opłukałyśmy się, bo byłyśmy całe w piachu. A zobaczcie nasze fryzury, Klara, zrób tak. I widzicie, mamy trochę inaczej. Klara ma taką szachownicę, a ja mam tak tu zebrane. A z tyłu mamy tak samo, ale moim zdaniem super są te warkoczyki, bo nie trzeba nic praktycznie z nimi robić, a nawet jeśli chcemy związać je, to w koku wyglądają super w kucyku. Ja mam takie żółciutkie gumeczki, a Klara ma...
Ja mam kolorowe, ale pani mi wymieni, bo się skończyły różowe.
Tak. Bo Klara miała mieć już wszystkie różowe, ale się skończyły i pani tu dorobiła jej kilka kolorów, ale będzie miała zmienione wszystkie. Jeszcze dzisiaj właśnie podejdziemy do pani i pani zmieni Klarze wszystkie na różowy. No i co powiemy wam? Siedzieliśmy sobie tam przy morzu, nad morzem, było super, naprawdę woda mega ciepła, ale to tak super ciepła. No i będziemy szli na obiad, kolację. No oczywiście teraz Włosi mają siestę, więc dopiero za godzinę czy tam dwie pójdziemy na obiad, kolację.
Godzina.
Za godzinę.
Pół.
Widzicie? No ja się pomalowałam trochę, tak wiecie, na kolację. Ogólnie wczoraj w nocy tutaj jak było już tak bardzo późno i my leżeliśmy, wiecie, bo byliśmy zmęczeni podróżą, bo jednak długo jechaliśmy. To tu normalnie na tej ulicy tutaj był tłum ludzi, normalnie wszyscy, no, myszki, myszka Miki szła sobie i w ogóle mnóstwo ludzi było, no.
I, prze... I przyszła myszka Miki.
No i kończymy. Tyle chciałyśmy powiedzieć. Buziak. Okej, kochani, więc zobaczcie, jesteśmy teraz w wodzie. Zobaczcie, jak w ogóle ja dzisiaj fituję. Mam takiego ananaska żółtego, żółtą koszulkę.
O nie!
Tu mam jednego paznokcia żółtego i u drugiej ręki też jednego żółtego. I mam gumeczki żółte, nie wiem czy widzicie, ale teraz wiązałam sobie włosy, bo jesteśmy tutaj w morzu.
Ka? Bluzkę masz.
Weszłyśmy sobie, no. Tu Klarcia sobie trzyma sukieneczkę i sobie troszkę moczymy stópki. Ale ogólnie super jest morze, bo tak tutaj się wchodzi, jest mega milutki piach, w ogóle mega milutki piach jest na całym, na całej plaży.
A ja się spadam.
Potem jest troszkę kamyczków i tutaj idziemy i do samych skał, bo dalej nie wiem, ale do skał jest mega milutki piasek, więc super naprawdę. Tu jest, jak widzicie, trochę kamyczków, ale głównie są to muszelki i w ogóle mamy takie super bransoletki na stópkach. Dostaliśmy od tej pani, która robiła nam warkoczyki. Patrzcie, tu jest tak dołek i potem jest z powrotem wyżej.
Patrzcie.
No.
Jestem tu.
I zobaczcie, ma, jest głębiej. No, dawaj, chodź Klaris. Ła, wychodzimy.
Ała, ała.
No bo to jest mnóstwo muszelek, trzeba delikatnie. O, super. Zobaczcie, kochani, zrobiłam sobie takiego kucyczka z tych warkoczyków i wygląda to całkiem spoko.
Kochani, więc my jesteśmy już w pokoju, byliśmy w, tutaj we włoskiej galerii takiej. No i ogólnie była mega duża i bardzo ładna, ale zakupy dokonałyśmy tylko w Lushu. Powiem wam, że pachniało z tego sklepu z naprawdę dużej odległości i w środku był tak przemiły pan, który właśnie nam wszystko polecał i tak naprawdę przez niego, bądź dzięki niemu kupiliśmy większość tych rzeczy, co nie?
No.
Myliśmy sobie ręce różnymi rzeczami, bo pan nam po prostu nalewał te płyny na ręce i naprawdę kupiłyśmy, no ile kupiłyśmy rzeczy? Sporo. Okej, a teraz pokażemy wam te rzeczy, bo naprawdę są super.
Mogę wyjmować?
Możesz.
To najpierw moja galaretka. Takie galaretka.
Zobaczcie, taka różowa galaretka, ją się wyjmuje i nią się myje ciało, tak? To nie, po...
Tak, ciało i ręce i takie.
mhm, to nie polega na tym, że się ją rozrywa czy coś tam, tylko po prostu wyjmuje się w całości i tak po prostu, wiecie, się myje ciało, bo to nie jest do twarzy, tylko tak pokazuję. Ale pachnie bardzo ładnie. <laughs> Okej, kolejną rzeczą, tym razem ja ją wybrałam, jest to peeling do ciała. E, powiem wam, że ogólnie te kosmetyki z Lusha są dosyć drogie, ale stwierdziłyśmy, że Lusha nie ma w Polsce, więc po prostu sobie kupimy, co nie? Ale naprawdę pachniał ten peeling przepięknie. I zobaczymy, jak będzie działał, ale myliśmy nim ręce w sklepie i od razu były takie nawilżone. Nie zwracajcie uwagi na te moje krostki, ale po prostu mam na sobie tylko tusz do rzęs. Teraz pokażemy wam peelingi do ust. Klarcia ma taki różowy, jak on pachnie. Wata cukrowa.
Nie wiem, muszę zobaczyć.
No.
Tak, truskaweczka.
No.
Wąchaj.
Kurde, on ma zapach taki, takiej gumy balonowej.
No.
A ja zakupiłam sobie, ten pan przynajmniej mówił, że to jest jakaś nowość. I on mówił, że to jest jego ulubiony peeling i że smakuje najlepiej, bo on mówił, że te peelingi można też jeść.
Mhm.
Wiecie, w sensie zlizać z ust, chyba o to chodziło, bo są one na bazie cukru. Mój pachnie przepięknie, ciasteczkowo.
A mój cukierkowo, gumowo, truskawkowo.
Dobra, super. Tak, no i teraz sobie siedzimy w pokoju i myślimy nad tym, czy nie iść tam na dół, bo ogólnie ludzie chodzą ulicą, bo ulica ta nasza tutaj jest zamknięta i jest mnóstwo ludzi na tej ulicy i sobie tam chodzą i właśnie wczoraj była myszka Miki i właśnie chcieliśmy ją zobaczyć dzisiaj.
Tak, i, i czekamy na nią.
A jutro jedziemy do Rzymu, więc na pewno będzie super.
Zobaczcie, kochani, tutaj stoją nasze e, pompowańce, bo dogadaliśmy się właśnie tutaj z panią. Pani tutaj z Polką i właśnie powiedziała nam, że możemy tam... Tam stoi Klarcia! Tam on jest mniejszy, tam stoi. E, że możemy sobie tutaj zostawić te pompowańce, aż zobacz, jak pięknie poświetlony jest basen. Ogólnie teraz byliśmy na gofrach i na lodach i sobie wracamy do pokoju. Siemanko, kochani, więc ogólnie jest godzina szósta. My wstaliśmy i ja jestem już, jak widzicie, pomalowana, ubrana i tak dalej. I będziemy za chwilę wyjeżdżać do Rzymu. Okej, więc kochani, ja mam koszulkę z C and A, spodenki ze Stradivariusa, pasek z Sinsaya, zawsze tam kupuję paski, one tam są najtańsze. I torebkę ze Stradivariusa. Tak przedstawia się mój outfit. I zakładam do tego super stary. Sama nie jestem przekonana, czy mi się to podoba, ale no już nieważne. Wychodzimy za chwilę, a tam w tle Klara, <laughs> która sobie wiąże włosy. Okej, kochani, więc zatrzymaliśmy się tutaj w McDonaldzie, żeby coś sobie na szybko zjeść, bo ogólnie nie jedliśmy śniadania, bo wyruszyliśmy o szóstej. No i jesteśmy przed wjazdem na autostradę, została nam jeszcze jakaś godzina drogi, bo od Rimini, tam, czyli tam gdzie mieszkamy, e, mamy cztery godziny do Rzymu, no ale została nam tylko godzinka, więc spoko. Okej, kochani, więc teraz będziemy jechać metrem pod Koloseum. Zobaczcie, jak się nazywa stacja. Okej, więc dzisiaj byliśmy w Rzymie i powiem wam, że bardzo mi się podobało. W sensie, no ogólnie było strasznie dużo ludzi, no ale jak to w takim miejscu właśnie wiecie, typowo takim turystycznym. No i ogólnie bardzo nie podobało mi się tam właśnie, nie podobało mi się metro, bo strasznie śmierdziało i było naprawdę okropne. Ale najbardziej podobała mi się ta fontanna, którą pokazywałam wam na samym końcu, była zdecydowanie najładniejsza. No i co, to koniec tego pierwszego vloga. Niedługo na kanale zobaczycie k-, drugą część vloga z Włoch. Mam nadzieję, że ta część wam się spodobała. Zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i dzięki. Pa!